Studio Mongoose Rodeo udostępniło niedawno najnowszy trailer ich nadchodzącej produkcji Crowsworn. Tę grę akcji w konwencji platformówki śmiało możemy porównać do Hollow Knight czy niedawnego debiutanta Grime. To produkcja typu Metroidvania, która część pomysłów czerpie również z takich gier jak Bloodborne czy Devil May Cry. Projekt będzie miał szansę ujrzeć światło dzienne dzięki udanej zbiórce na Kickstarterze. Gra zadebiutuje na PC-tach, chociaż na tę chwilę nie znamy nawet przybliżonej daty premiery. Crowsworn zabiera nas w podróż do ponurego świata fantasy, dokładnie do krainy Firandal. Kiedyś była ona wspaniałym królestwem, jednak po nałożeniu klątwy ziemie opustoszały, a miejsce dawnych mieszkańców zajęły potwory. Akcję w grze obserwujemy z boku. W trakcie rozgrywki przyjdzie nam przemierzyć różnorodne, chociaż ponure i klimatyczne lokacje. Znajdziemy tutaj m.in. ulice zrujnowanego miasta, mroczne budowle czy posępne podziemia. Fabułę do przodu popychają zadania główne. Według zapewnień twórców znajdziemy tutaj również masę misji pobocznych zlecanych przez postacie niezależne. Eksploracja świata wiąże się z koniecznością skakania po platformach i stawiania czoła licznym przeciwnikom. Tych ma być w grze około 120 rodzajów. Oprócz tego do pokonania czeka około 30 bossów. Główny oręż naszego bohatera to kosa, która sprawdzi się na bliskim dystansie. Poza tym wykorzystać będziemy mogli pistolety, które z kolei będą trzymać przeciwników na dystans. Tak jak wspomniałem wcześniej, gra nie posiada jeszcze daty premiery. Jest jednak dostępna karta produktu na platformie Steam, gdzie miłośnicy takich klimatów śmiało mogą dodać produkcję do listy życzeń. Ja czekam z utęsknieniem.